Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder!
Dzięki, że przybiegłyście tak szybko. Wygląda na to, że mamy nowego przeciwnika. Nie wiemy, kim on jest, ale wiemy, że posiada supermoce.
Wow, jest naprawdę bardzo szybki!
I super silny, czyli jak ja!
Tak, dlatego na tę misję pojedzie Kosmo Rubble. Użyjesz swojej super siły, żeby naprawić te tory. I Kosmo Rocky, twoje narzędzia bardzo się przydadzą, żeby połączyć te szyny ze sobą. Dobrze, Kosmopieski ruszają do akcji.
Co ten złodziej zrobił z torami?
Nic, czego nie naprawimy!
Hayley Daily na miejscu i w telewizorach na żywo z torów kolejowych w Zatoce Przygód.
O, pociąg jest bliżej niż myślałem. Rocky, połącz te szyny najszybciej jak umiesz. Rubble, trzeba ostrzec maszynistę.
Jasne!
Jasne!
Zatrzymać pociąg! Tory są uszkodzone!
O nie! Chyba nie zdążę na czas!
Pomogę ci!
Tory naprawione!
Puszczaj, Rubble!
Dzięki, Kosmopieski.
Nadajemy na żywo! Kosmopieski uratowały pociąg!
Gdybym miał kawałek tego meteorytu, wróciłaby moja moc budowania. To meteoryt! Świetnie! Wróciła moja moc konstruowania!
Uuu, jest tak świetny jak wcześniej.
Użyję mojego teleportera, żeby przenieść Zatokę Przygód. Ha, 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 ha!
Gdzie podziała się kawiarnia?
Przeniosła się do nowego domu! Haroldville! Jeśli chcecie się napić, zapraszam do mojego miasta.
Cześć, Alex.
Ryder, nie uwierzysz! Harold Humdinger jeździ super wielkim robotem i strzela do budynków specjalnym promieniem.
O, o.
Powiedział, że przenosi je do jakiegoś Haroldville.
Pani burmistrz? Niech zgadnę. Chodzi o wielkiego robota?
Tak, i właśnie ruszył do ratusza.
Tylko bez paniki. Nie ma takiego robota, którego nie pokonamy.
Już wróciłem i nie ma tu piesków. <laughs> Co?
Wyteleportuję te pieski na biegun!
Rubble, pora załatwić tego wielkiego robota!
Już ja z nim zatańczę!
Wielkie dzięki, Kosmopieski!
Nie ma sprawy, pani burmistrz, bo gdy znikają budynki, to dzwońcie po pomoc.
A żeby uczcić stulecie naszego dzwonu, Chickaletta chce wam pokazać nową sztuczkę! A! Macha i życzy każdemu miłego dnia dzwonka.
Super pięknie, Chickaletto!
Jeśli coś się lśni, jest to... A to co? Wróciłam po tego ptaka i jego lśniącą czapkę.
O! Wracaj z moją małą Chickalettą!
Teraz oddawaj czapkę!
Dzwonię do Rydera.
Co tam, pani burmistrz?
O! Chickaletta?
Wow! Proszę się schować, pani burmistrz, i spokojnie. Nie ma takiej kury, której nie zmniejszymy.
O nie! Pojawiły się te wstrętne pieski!
Rubble, droga dla Chickaletty!
W tej chwili! Nie! Złapię to!
Dobra robota, Rubble. Chase, zabierz stąd tych ludzi!
Uwaga, proszę zejść z drogi! Idzie tutaj wielka kura!
Ellu, musisz teraz wyprowadzić ją z miasta!
Pora urosnąć! Witaj, Chickaletto! Chodź za mną!
Dziękuję wam, Kosmopieski, za uratowanie dzwonu. A tobie, Chickaletto, dziękuję, że już się zmniejszyłaś. Uuu.
Nie ma sprawy, pani burmistrz, bo gdy ma pani kłopoty, proszę dzwonić po pomoc.
Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder!
Dzięki, że przybiegłyście tak szybko, kosmopieski. Kociaki Humdingera także mają supermoce. Rozrabiają właśnie w całej Zatoce Przygód. Powstrzymać się mogą tylko kosmopieski i ich supermoce. Kosmo Chase! Twoja super szybka jazda przyda się do złapania tego kociaka w sieć energii i odzyskania tuńczyka pana Portera. Kosmo Sky! Wykorzystaj super wir i odzyskaj ryby kapitana Turbota. I Kosmo Rubble! Przyda nam się twoja super siła i dźwig, żeby zepchnąć statek kapitana na wodę. Kosmopieski ruszają do akcji!
Kociaku, puść tuńczyka! Jesteś tak szybki jak ja, ale nie masz czegoś takiego!
Ta wielka łódź jest dla nas za ciężka.
Chwila, kapitanie Turbot, zaraz was wrzucę do wody!
Wow! O, to było naprawdę świetne, Kosmo Rubble.
Namierzyłaś ryby kapitana Sky?
Jeszcze nie, Ryder, ale znalazłam krowy farmera. Są na skrzyżowaniu.
Rubble, na skrzyżowaniu powstrzymaj Kosmo Kociaka.
Jasne! Natychmiast postaw te krowy na ziemi. W takim razie ja postawię łapy na ziemi. Ha! O!
Ryder, wreszcie znalazłam ryby kapitana. Odzyskam je! Udało się!
Świetnie! Poleć z nimi na statek kapitana, a my oddamy krowy i tuńczyka. Wspaniale, kosmopieski!
Mój plan działa bez zarzutu. Uwaga, mieszkańcy Zatoki Przygód! Pod tą wspaniałą kopułą energii mogę robić to, co chcę. I nikt nie może wyjść ani wejść.
Dzwonię po psi patrol.
Pieski, Echokot jest gdzieś na szczycie kopuły. Już chyba pora po niego polecieć.
Nigdzie go nie widzę, Ryder!
Wleciał do środka. Tam musi być jakieś wejście.
Znalazłam jedno, Ryder, tutaj, pod wodą.
Zuma, Marshall, pora połączyć wasze moce.
Jestem w środku, Ryder, i mam oko na echo kota!
Nie na długo!
Siedzę mu na ogonie!
Pora na moją wielką ucieczkę!
To on! I jest wejście!
Połączmy moce! A teraz zatańczmy!
O, to Psi Patrol! Nie wiem, jak wam wszystkim dziękować za pokonanie tego wstrętnego kota.
Bo gdy utkniecie wewnątrz wielkiej kopuły, dzwońcie po pomoc.
Nareszcie mam moce, o których zawsze marzyłem! Będę najsuperowszym burmistrzem w historii!
Humdinger super! Ha, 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 ha! Nie! Kociaki! Wracajcie!
Kochacy, wkrótce przejedzie tędy pociąg wiozący rzadkie białe tygrysy do ich domu w dżungli. Spójrz, już jadą!
Kotki! O, wielkie kotki! Jupi! O, kociaki, mam dla was przyjaciół! O, kociaki! Mój kotek, mój kotek!
Panie Humdinger, stop!
O!
Teraz złapię go w sieć.
A! O! Złapać kotka, złapać kotka!
A? Co się stało? A! Przepaść! A! Tygrys! Pomocy! Pomocy!
Sieć energii! Moc kosmowiru!
Ja pierwszy! Ja chcę! A! Uh! O! A! Latający tygrys!
<laughs> Bo kiedy ktoś porwie ci kotki, to miaucz po pomoc.
Hej, Marshall, masz nowych znajomych?
To są bliźniaki, prawda, że super? Jestem Ella.
A ja tak. I poszukujemy Lady Sroki.
Pani Sroka?
Pomocy!
Ja jestem najlepiej wyglądającą złodziejką, jaką widziało to miasto! Ha, ha, ha!
Pani burmistrz!
Jakaś kobieta ptak podniosła moje auto wysoko w powietrze, a potem wpadła na nasz most!
Lady Sroka!
Wygląda, jakby miał się zawalić!
Już jedziemy, proszę pani. Kosmopieski ruszają do akcji.
O, spójrz, Cicaletto! Kosmo Sky przyleciała po nas!
Ryder, pani burmistrz i Cicaletta są uwięzione w gnieździe Lady Sroki.
Musimy tam wejść inaczej, ale wszystkie pieski są zajęte. <gasps> Chyba znam kogoś, kto nam pomoże.
My?
Oto wielka pomoc! Wow!
Wspaniale, Kosmoellu. Zabierz taka Lady Sroki, pomoże uratować panią burmistrz.
Już jedziemy, Ryder!
Te lasery to wielki kłopot!
Przelecę przez nie!
Udało mu się! Wlatuje tam!
O, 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 o. To dopiero niezwykła akcja ratunkowa. Dziękuję, Kosmopieski! Dziękuję wam, Ryder i Kosmopieski! Uratowaliście mnie, Cicalettę i Zatokę Przygód przed złą Lady Sroką.
Nie ma sprawy. Bez bliźniaków nic by się nie udało.
Starożytny i tajemniczy. Złoty posążek pieska Lupo.
A te większe posągi?
A, to są strażnicy Lupo.
Strażnicy będą słuchać rozkazów tego, kto trzyma złoty posążek Lupo. Fascynujące!
I niezwykle błyszczące.
A? To nie klejnot. To jest kawałek meteoru, który dał mi supermoce! <laughs> Te posągi się ruszają? Stać! Czy wy się posłuchaliście? Przynieście mi skrzynię ze złotem!
<laughs> Mogę im rozkazywać! Wreszcie mam drużynę do zbierania błyskotek!
Dobrze, Kosmopieski. Wywabimy Lady Srokę ze środka największym, błyszczącym posągiem, jaki w życiu widziała. I odbierzemy jej złoty posążek Lupo.
Tylko nie mamy dużego złotego posągu.
Mamy! Zobaczycie go, gdy dolecimy kosmojetem na pustynię. A oto reszta planu.
Ech, jak trudne może być znalezienie wielkiego posągu na pustyni? O, jest ogromny, błyszczący! Zanieście ten posąg do mojej jaskini! O!
Mam cię, Lady Sroko!
Co? Nie jesteś posągiem!
Nie, jestem kosmopieskiem!
A ten złoty posążek Lupo nie jest twój.
Merci beaucoup, Psi Patrolu! Uratowaliście moją wspaniałą wystawę!
Nie ma za co, a gdy znów ożyją jakieś posągi, to dzwońcie po pomoc.
O, Wally, co to za dziwny i całkiem mroźny świat?
Kuzynie, czemu nie powiedziałeś o konkursie stania bez ruchu? Na pewno wytrzymam dłużej niż ty.
To nie czas na głupoty, François. Ktoś mnie podstępnie zamroził.
Podstępnie zamroził? To dzwonię po... O! Psi Patrol!
Marshall, jedźmy do portu odmrozić kapitana i Walliego.
Gotowi czy nie, gorąco zbliża się!
Sky, ty leć za Haroldem i jego promieniem.
Jasne, Ryder!
Nareszcie, kosmopieski!
Podkręćmy temperaturę!
Ha! Ogromne dzięki, Marshall!
Nie ma sprawy! Ryder, uważaj na promień Harolda!
Everest, będziemy walczyć lodem z lodem.
Do roboty!
Hej, zamrażanie nie jest fajne! A, racja. Pora opuścić pojazd zagłady! Eee! Eee! Mój meteoryt! Moja supermoc! Nie!
Dziękujemy, Kosmopieski, za ogrzanie miasta oraz naszych serc.
Żaden problem, bo gdy masz mroźne kłopoty, to dzwoń po pomoc.
Eee! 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 Ja nawet nie lubię zimna.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!